Cześć kochani! Dawno Was nie widziałam i Wy dawno nie widzieliście mnie. Przepraszam, że jestem w takim stanie troszeczkę rozkładu i dziwicie się dlaczego jestem w szlafroku, jest jasno, jest dzień. E, więc nie mam makijażu, jestem jakaś taka mocno nieogarnięta. E, a dzieje się tak dlatego, ponieważ dzisiaj idę na koncert Lady Gagi, e, Lady Gaga i Tony... Tony? Tony Bennett, <laughs> Boże, już nie mogę mówić po prostu. Jestem tak podekscytowana. I słuchajcie, właśnie zaczynam się szykować i pomyślałam, że może e, chcielibyście ze mną odbyć tę podróż. E, myślę, że uda mi się nagrać również moje przygotowania i mój outfit, jeżeli znajdę kogoś, kto e, mi pomoże nakręcić to, jak jestem ubrana. E, tutaj w tle możecie zobaczyć, tak właśnie tu są bileciki dwa. Zabieram moją siostrę ze sobą, nie wiem, czy ona będzie chciała być nagrywana, zobaczymy. Jeżeli nie, to mi pomoże może e, nagrać, pomoże, może, nie czuję jak rymuję, może pomoże mi e, nagrać e, to właśnie jak wyglądam, nie mogę się doczekać. E, no i cóż, wskakuję szybciutko pod prysznic i będę szykowała tutaj cały, mm, cały setup, żeby Wam nagrać ładnie wszystko. No i do zobaczenia za chwilę. Wszystko przygotowane, kamera, e, światła i, i moje kosmetyki, więc zaczynamy nagrywać.
This one's for those who've been knocked down, for those who dare to stick around. A call to arms, we scorch the skies, we shake the ground, we'll never die. So raise your flag, the stand is ours. The shadows fall from view now. A vista gold and silver. We feel the sun despite the moon. We scream out loud, we fill the room.
Hold your hand and walk away when there's thunder on your wedding day. Just keep on, just keep on, 'cause you know there's something else.
I'm not gonna cry over you. I'm not gonna break us in two. You see that thing we're living in? I thought it was a home. The thing is, it's not a home without you. 'Cause you make me jump into the walls. You make me ah, ooh, that's what you do. You're there when I fall. You make me ah, ooh, you're my can do. I'm saying it once. I'm not gonna beg, but I'm screaming for you. So baby, come home, 'cause it's not a home without you. I'm not gonna throw out your clothes, 'cause I know you'll be back soon wearing those. And all that stuff that bothered us, you miss it when it's gone, and I miss you. 'Cause I need you back, so come on home. 'Cause you make me jump into the walls. You make me ah, ooh, that's what you do. You're there when I fall. You make me ah, ooh, you're my can do.
I'm saying it once, I'm not gonna beg, but I'm screaming for you. So baby, come home, 'cause it's not a home without you. You see that thing we're living in? Thought it was a home, the thing is.
Jeżeli nigdy nie byliście w Copenhagen Central Station, tak wygląda dworzec siedem eleven. To jest oczywiście tylko jedna strona tego dworca. A ja już gotowa, w pełnym outficie, czekam na Dominikę i będziemy kierowały się do jakiejś restauracji, żeby zjeść jakąś kolację, kolację, obiad tak naprawdę. Obiad o kolację? Tak się mówi. A mój outfit prezentuje się w ten sposób, że mam leather jacket, parasolkę, bo oczywiście pada, buciki, tu, tu, tu i moją malutką torebeczkę, taką całkiem prostą. No i co? Czekam na nią. Zjadłyśmy obiad, obiad o kolację i teraz podążamy do Tivoli, czyli do parku rozrywki, w którym będzie nasz koncert. Jestem mega podekscytowana, naprawdę. Pewnie mam, pewnie mam szminkę na zębach, ale nie przejmujcie się tym. No i cóż, cóż mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że następnym razem jak whoopsie, <laughs> jak was zobaczę, to już będę po tym, jak widziałam Gagę. Mm, can't wait. Jesteśmy już w Tivoli, możecie zobaczyć, jak to jest pięknie. Ło, albo i nie. To jest przepiękny park rozrywki, naprawdę bardzo fajnie, bardzo klimatowo. Eee, no cóż mogę powiedzieć, jestem bardzo szczęśliwa i już nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę Gagę. No tak wiecie, ja jestem ogromną jej fanką. E, zaraz wam pokażę, jak wygląda tutaj takie Chinatown e, in Tivoli. No, patrzcie na to. Całkiem nieźle, prawda? Dobra, moja siostra mówi, że zrobimy sobie street focie, ale nie na żaden blog, vlog, Snapchat albo inny Instagram.
Heaven! I'm in heaven! And the cares that hung around me through the week, those skies today that weren't priced today.
Oh,
And though I'm not a great romancer,
I know that you're bound to answer when
we propose anything goes.